Co gdybyście grali jako zabójca i nie wiedzieli, kim będzie wasz cel? I jeszcze lepiej, co gdybyście nie dostali do wykonania zadania żadnej broni, tylko musieli ją zdobyć, mając do dyspozycji jedno życie i zero możliwości zapisywania? Hitman jeszcze nigdy nie był tak trudny. Agent 47 wkroczył na ścieżkę freelancera. Pora zbudować portfolio. Czy to The Last of Us? Czy to Red Dead Redemption 2? Nie. To Hitman World of Assassination, czyli produkcja duńskiego studia IO Interactive, która z trzech gier wydanych na przestrzeni 5 lat stworzyła jedną, ostateczną wersję symulatora płatnego zabójcy. Ponad 20 ogromnych map, tętniących życiem, wypełnionych detalami i setkami sposobów na pozbycie się celu. Raj dla fanów eksploracji, łamigłówek, skradania albo tego. Tak też można. Ostatecznie najważniejsze to szyte na miarę garnitury. Dla nich potrafię grać 10 godzin w jedną misję w kółko, byleby tylko je odblokować. Wraz z połączeniem trylogii w jedną grę dostaliśmy też zupełnie nowy tryb rozgrywki. To ostateczna fantazja życia Agenta 47, niekończący się tryb, w którym każda misja jest inna, a my pniemy się po szczeblach kariery, gromadząc pieniądze, ekwipunek i nowe stoły do salonu. Oto Hitman Freelancer. Hitman to gra, która zabiera nas do dużych, dopracowanych map, gdzie musimy kogoś wyeliminować. Sposobów na to jest mnóstwo. W ramach samych ostatnich trzech odsłon serii wcielamy się w rolę detektywa, tatuażysty, kelnera, policjanta, DJ-a i wielu innych. Możemy strzelać z bliska, z daleka, dusić, razić prądem, zrzucać, znaleźć innego zabójcę i pozwolić mu zrobić robotę za nas, albo zabić go i zrobić robotę za niego. Na każdej mapie poznajemy historie poboczne, sekrety i informacje, które pozwalają nam zbliżyć się do celu, a żeby nawigować kolejne pomieszczenia, musimy się skradać i znajdywać odpowiednie uniformy. Te, jako prawdziwa esencja serii, pozwalają nam przeniknąć w społeczne struktury, jako strażnik, pomoc domowa czy światowej sławy model. Mimo że cel na danej mapie jest zawsze taki sam, jedną misję możemy powtórzyć wiele razy i za każdym razem będzie wyglądać inaczej. Freelancer wynosi jednak całą tę formułę jeszcze wyżej. Nowy tryb rzuca nas na jedną z 19 map znanych z trybu fabularnego, ale naszym celem może być każdy. To daje dziesiątki czy setki możliwości, dużo więcej, biorąc pod uwagę, że celów na mapie może być kilka. To jednak i tak nic w porównaniu do misji typu Showdown, na których cel jest tylko jeden, ale my nie wiemy, kim jest. Na mapie znajduje się kilku podejrzanych. Są to nowi NPC porozrzucani w różnych zakątkach poziomu i żeby zidentyfikować, kto jest liderem syndykatu, trzeba sugerować się wskazówkami. Wiemy na przykład, że cel ma kapelusz, czarne włosy, tatuaż, wiemy, że jest palący i ma przekazać komuś jakąś kopertę.
Nie możemy skakać do konkluzji za wcześnie, bo bardzo często podejrzani mają na przykład wszystkie oprócz jednej z tych cech. Żeby mieć pewność, musimy zidentyfikować każdą z nich, a to oznacza subtelną robotę detektywistyczną.
Hi.
Jestem doskonały w tym, co robię. Cała ta konfiguracja prowadzi do ciekawych sytuacji, do historii, które możemy komuś opowiedzieć, bo prawdopodobnie mu się nie zdarzyły. Lawirując po hotelu znajduję na przykład osobę, która spotyka się co jakiś czas z moim celem. Ta osoba nosi przy sobie telefon, którym można ustawić to spotkanie. Widzę, że wchodzi co jakiś czas do pokoju, zdobywam odpowiednie przebranie i kartę, chowam się w pokoju, ale w sumie to nie wiem, jaki jest plan, bo ona ma ochroniarza, więc spanikowany biegam pomiędzy łazienką a sypialnią. W końcu ukrywam się w sypialni, licząc, że pójdzie do łazienki, ale ona idzie prosto tutaj. Na szczęście gość został na zewnątrz, więc pozbywam się jej. Potem otwieram drzwi i rzucam kijem golfowym, jakbym nie grał w Hitmana, tylko w Hotline Miami, zanim strażnik zorientował się, co tu się stało. Nieprzytomny świadek? Nie obchodzi mnie to, bo we freelancerze nie ma znaczenia, czy się skradam, czy wszystkich morduję, czy ktoś mnie zauważył, czy nie. Liczy się ukończony cel, a brak możliwości zapisywania prędzej czy później zaprowadzi nas do niechlujnych rozwiązań, byleby tylko ukończyć zadanie. Zadanie.
A więc zastanawiasz się, jakby wyglądał Hitman w średniowieczu? Cóż, tak się składa, że istnieje gra osadzona w średniowieczu, która zawiera identyczne mechaniki i poziom finezji jak Hitman. Ta gra nazywa się Mount & Blade Hitman Lord. Bo tak naprawdę nazywa się Bannerlord, ale chciałem to jakoś połączyć. Podczas moich wielogodzinnych sesji w Bannerlordzie trafiłem na misję, która nazywa się Szpieg wśród nas. W tym zadaniu musimy wytypować i wyeliminować szpiega, który ukrywa się wśród uczestników zbliżającego się turnieju. Problem polega na tym, że nie wiemy, jak ten szpieg wygląda, więc przy pomocy skomplikowanych mechanik musimy przeniknąć do lokalnej społeczności. To znaczy trzeba zapytać od kilku do kilkudziesięciu osób na mieście, czy widziały kogoś podejrzanego. Biegniesz więc dziarsko przez miasto, szukając kogoś, kto cokolwiek wie. Ci niezwykle responsywni NPC z gry, temu na przykład zgliczował się dzban, bo w tej scenie powinien pić z dzbana. Mówią nam tak istotne poszlaki jak: no wydaje mi się, że ten koleś nie był łysy. Nie jest łysy, okej, dzięki. Ten podejrzany typ ma przy sobie niezwykle charakterystyczny przedmiot. Miecz. Ej, ale to jest gra o rycerzach, wojownikach, tutaj prawie każdy ma miecz. Po długich poszukiwaniach jakaś kobieta mówi ci, że ta podejrzana osoba nie miała żadnych szram i tatuaży na twarzy, więc masz najbardziej rozbudowany rysopis. Nie jest łysy, nie jest to Post Malone, ma przy sobie miecz. Jak ja znajdę gościa, który pasuje do tak ogólnego rysopisu? A, okej, gra wskazuje tylko 3 cele na mapie. Musimy zachować najwyższą dyskrecję i podejść cel tak, żeby się nie połapał. Przepraszam pana, muszę spojrzeć na pana twarz, czy ma pan tatuaż tam. Proszę się nie ruszać. Jak już namierzysz swój cel, przychodzi czas na egzekucję. W średniowiecznym świecie nie dokonuje się jej na ulicy, lecz na arenie, z honorem. Szlachtując przeciwnika w tak brutalny sposób, Że całą twarz masz umazaną krwią, jak mój ulubiony bohater pewnej japońskiej opowieści. Tak wygląda praca freelancera zabójcy w średniowieczu. Teraz już wiecie.
Brak możliwości zapisywania zaprowadzi nas do niechlujnych rozwiązań, byleby tylko ukończyć zadanie. Tak jak w normalnym trybie fabularnym, tak i tutaj mamy mnóstwo możliwości, tylko że są one bardziej organiczne, naturalne. W zwykłych zadaniach cel jest przygotowany ręcznie, a więc jest mnóstwo wyreżyserowanych sposobów na zbliżenie się do danej postaci czy wyeliminowanie jej. Tutaj możemy o tym zapomnieć, musimy się posłużyć bardziej klasycznymi rozwiązaniami. Fascynujące jest to, że chociaż postacie nie są wcześniej przygotowane i mogą się znajdywać gdziekolwiek, narzędzi w tej grze jest tak dużo, że nigdy nie trafiamy na sytuację, w której nie wiadomo, co zrobić. Czasem wymaga to kombinowania, zbadania terenu, ale innym razem jesteśmy w stanie ukończyć misję szybko, sprawnie, cicho. Są tutaj echa pierwszego Assassin's Creed, gdzie przed atakiem zbieraliśmy informacje, planowaliśmy drogę ucieczki, tylko że opcji jest dużo więcej. Zakątki na mapie, przez które wcześniej przebiegaliśmy bez zastanowienia, nagle stają się miejscami akcji oraz mini zagadkami. Osobiście bardzo lubię skradanki i próby idealnego przesmyknięcia się przez poziom, tak żeby nikt nie wiedział, że tam w ogóle kiedykolwiek byliśmy, ale takie podejście czasami wysysa z tych gier duszę, szczególnie z takich jak Hitman, gdzie możliwości jest po prostu mnóstwo. Tryb freelancer pozwala nam popełniać błędy, ale też otwiera nas na kreatywność, szczególnie że w grze znajdują się opcjonalne zadania. Są to poboczne warunki wykonania misji, na przykład użyć karabinu snajperskiego, trucizny, zastrzelić trzech strażników albo zabić cel, kiedy jest akurat w drodze na spotkanie. Chociaż niektóre z map znam bardzo dobrze, teraz chowam się w innych miejscach, korzystam z innych metod, w tym iście speedrunnerskich taktyk w stylu stań w odpowiednim miejscu i strzel w gościa w biały dzień, akurat jak przez 2 sekundy wszyscy są odwróceni plecami, albo mniej speedrunnerskich taktyk, strzel w gościa i schowaj się w szafie. Niektóre zadania opcjonalne są dziwaczne, ale zmieniają charakter wyzwania, na przykład dodając presję czasową i możliwość odzyskania czasu ukrywając się albo zabijając kogoś. Specjalne kryteria zachęcają do robienia rzeczy, których nigdy wcześniej nie musiałem robić, na przykład podkładanie ładunków wybuchowych. Każda misja to łamigłówka do rozwiązania, tylko że jest to łamigłówka, w trakcie której zaczynamy się pocić, kiedy coś pójdzie nie tak. Po co jednak robić te wszystkie rzeczy? Po co męczyć się z opcjonalnymi zadaniami? Dla zabawy? <laughs> Nie. Odpowiedź jest dużo prostsza. Dla pieniędzy. Działanie na własną rękę to świetna sprawa, polecam wszystkim, ale ma ono oczywiście swoje minusy, szczególnie na początku. Jednym z nich jest fakt, że zaczynamy praktycznie od zera, co w Hitmanie oznacza, że nie mamy za bardzo ekwipunku.
Masz zadanie, żeby użyć snajperki? Fajnie, ale nie masz snajperki. Ściany naszego centrum dowodzenia pokryte są pustymi miejscami na broń. Możemy ją zdobyć, kończąc misję. W skrzynce dostajemy losowe przedmioty, wśród których jednak zamiast upragnionego pistoletu może być wybuchowa kaczuszka. Lepszy sposób to kupowanie broni i to nie w jakimś sklepie, tylko u obecnych na mapach handlarzy. Ich wybór jest też losowy, ale dużo większy i gwarantuje nam obecność broni palnej. Powoli budujemy w ten sposób naszą kolekcję. Inwestując, dajemy sobie sposoby na zarabianie kasy jeszcze szybciej i trzeba uważać, bo jeśli zostawicie broń za sobą albo po prostu umrzecie, stracicie ją na zawsze. Tak samo jak część skrupulatnie gromadzonych pieniędzy. Oczywiście gra nie wrzuca nas po prostu w jakąś jedną misję bez żadnej struktury. Naszym głównym celem jest ukończenie kampanii, na którą składa się w sumie 18 misji. Musimy je ukończyć bez umierania, a poziom trudności wzrasta. Przykładowo najpierw dostajemy pakiet 3 misji, z których ostatnia jest wspomnianym showdown, gdzie musimy ustalić nasz cel. Jeśli uda nam się je ukończyć, odpalamy kolejny pakiet, tym razem 4 zadań, potem 5 i na końcu 6. Z każdym kolejnym zestawem rośnie liczba misji, które od razu zaczną się w stanie zaalarmowanym. To oznacza większą liczbę ekstra czujnych strażników, takich, którzy są w stanie rozpoznać nas w przebraniu, jeśli przyjrzą się nam z bliska, obracanie się plecami, bo ktoś nagle do nas podchodzi, znajdywanie bezpiecznych skrótów, odwracanie uwagi, wszystko się tutaj przydaje, ale przede wszystkim ważna jest umiejętna nawigacja. Jeśli nie graliście w Hitmana, to musicie wiedzieć, że mapy są tutaj naprawdę majstersztykiem. Są pełne różnych połączeń, sekretnych przejść. Każde miejsce ma inny poziom bezpieczeństwa, więc musimy wydedukować, jaki uniform pozwoli nam gdzieś wejść albo próbować się ukrywać. Mapy są pełne użytecznych narzędzi albo leżących luzem przebrań, trzeba jednak wiedzieć, gdzie tego wszystkiego szukać. Ten tryb wyciąga więc maksimum z tego, jakie było główne założenie Hitmana, czyli z powtarzania misji. Jeśli nie znacie poziomów, będzie wam dużo trudniej, a jeśli je znacie, macie okazję popatrzeć na nie z innej perspektywy i w końcu użyć swojej wiedzy na potrzeby nowego wyzwania. Czasem naprawdę nowego. Pamiętacie opcjonalne zadania, o których mówiłem, te specjalne warunki wykonania misji? Rzecz w tym, że mamy pewną kontrolę nad tym, jakie one będą. W momencie, w którym wybieramy nowy pakiet misji, tak jak mówiłem, każda kampania składa się z 4 pakietów, możemy zdecydować się na jeden z 8 ich rodzajów. Każdy z nich charakteryzuje się innym zestawem możliwych zadań pobocznych. Jeden będzie na przykład promował używanie różnego rodzaju trucizn, inny wynagradza fanów czystego skradania, jeszcze inny dosłownie daje nam pieniądze za robienie sieczki karabinem maszynowym. Chociaż losowe jest już to, które 3 warunki z całego zestawu dostanie konkretna misja, mają one wspólny charakter. Możemy je wybierać na podstawie ekwipunku, który akurat jest dostępny, albo na podstawie stylu rozgrywki, który preferujemy. I powiem tyle, rozwiązanie siłowe wcale nie jest w nowym Hitmanie pójściem na łatwiznę.
To, co jednak twórcom się udało, to uwolnienie gry od ciężaru bycia skradanką. Hitman, który ma mnóstwo sposobów na grę, dużo więcej niż tylko ukrywanie się, jednocześnie karze gracza za każdą rzecz, która ukrywaniem się nie jest. Jak typowa skradanka, kiedy przychodzi do oceny gracza, każda alternatywna strategia albo nawet popełniony błąd, zostawione gdzieś ciało czy przypadkowe zabójstwo, każda z tych rzeczy ma negatywny wpływ na nasze wynagrodzenie. W freelancerze i tak nie możemy zrestartować, ale nawet gdybyśmy mogli, to nie musimy. Błędy nie są uznawane jako wady czy minusy. Gra zmusza nas do tego, żebyśmy kontynuowali, jednocześnie zachęcając nas do improwizacji. No ale wiecie co? Nie samą pracą człowiek żyje. Wykonujemy zadania nie tylko po to, żeby zdobyć ekwipunek, pracujemy też na emeryturę naszego agenta. Zasłużoną, bo przecież jest z nami już od ponad 20 lat istnienia tej serii. Awansując w trybie freelancera, robimy sobie remont mieszkania. Odblokowujemy garderobę, łazienkę, salon i różne kosmetyczne opcje. Nie ma to żadnego przełożenia na rozgrywkę, poza tym, że w niektórych miejscach pojawiają się przedmioty, które można zabrać na misję, na przykład banan. Ale nie o to chodzi. Odgrywanie prostych animacji w domu, żeby później zejść po schodach ukrytych za regałem i rozpocząć misję, to wszystko, czego potrzebuję do szczęścia. Jest tutaj wspaniały, szpiegowski nastrój. Nie dziwne zresztą, że studio odpowiedzialne za tę grę pracuje w tym momencie nad grą o Jamesie Bondzie. Poza tym spędziłem w sumie pewnie kilka godzin wykonując absolutnie bezużyteczne czynności w Red Dead Redemption 2, takie jak jedzenie zupy, i nic nie zabierze mi tych godzin spędzonych z kowbojem. Tak samo jak nic nie zabierze mi godzin spędzonych z łysym zabójcą. Dla fana serii chwila relaksu w lesie, majaczący kościół nawiązujący do innej odsłony, czy Ave Maria grające w tle, gdy siedzimy nad jeziorem, daje mi to radość. Jemu chyba nie, bo wyraz twarzy ma niezmienny, niezależnie od tego, czy kogoś morduje, czy stoi w kolejce po lody, ale to nie szkodzi. I jemu należy się trochę spokoju.
On the oh no, the other way around.
You are invading my personal space, sir.
Hey, this place is kind of expensive.